Zakazana Piątka to prawdopodobnie najsilniejsze złe istoty z Ninjago. Pierwszy raz słyszymy o nich pod początek drugiego sezonu Powstania Smoków, ale czy są aż tak potężni, by ninja nie dali im rady? O tym właśnie w tym filmie, więc zapraszam was już do oglądania go. Uwaga! W filmie będą lekkie spoilery odnoszące się do nowych odcinków Powstania Smoków. Jak nie oglądałeś, to wyłącz ten film, a resztę zapraszam dalej. Zakazani pod koniec drugiego sezonu Powstania Smoków zostają całkowicie wszyscy uwolnieni, ale nie do końca są tego świadomi, lecz na pewno w trzecim sezonie wreszcie prawdziwie się przebudzą w całej okazałości, będą ćwiczyć przed następną konfrontacją z naszymi ninjasami. Ich Shatter Spin jest potężniejszy niż większość sztuk walki, jakie są w Ninjago. W pierwszej części sezonu drugiego Nock dał radę wybić Niję z formy wstającego smoka i zrobił to samemu bez niczyjej pomocy, a gdy jeszcze czwórka takich zakazanych pomoże mu, to nieźle mogą namieszać i zrównać ninja z powierzchnią ziemi, mimo że czterech ninja potrafi już technikę wstającego smoka. Więc teraz zadaję sobie pytanie, czy ninja mają jakiekolwiek szanse? Moim zdaniem szanse są nikłe, bo nie dość, że Trzaskobrót jest ultra potężny, to w dodatku mają jeszcze oni nieznane nam dotąd moce żywiołów, co w połączeniu z Shatter Spin może być bardzo nieciekawe dla naszych bohaterów. Choć jak dobrze wiemy, że tradycją w Ninjago jest to, że mimo wszystko co się działo i dzieje, to i tak ninja wychodzą wszystkim z twarzą, ale czy tak będzie w tym przypadku? Liczę, że nie, że jednak wydarzy się ten sezon, w którym wszystko potoczy się bardziej i sypnie. Ujrzymy porażkę ninja pierwszy raz od zawsze. Nie ukrywam, po tylu sezonach, w których udało się ninja pokonać zło, teraz przydałoby się jakieś przeciwieństwo i coś lepszego zobaczyć. Więc czy Zakazana Piątka będzie niepokonana? Na początku uważam, że tak, bo od początek ninja będą mieli naprawdę ciężko. Trzeci sezon mógłby być wielką klapą ninja, a w czwartym sezonie byśmy mieli koniec wątku zakazanych przez odesłanie ich ponownie albo do Nether Space'u, albo jakoś permanentnie teraz, dając możliwość rozwoju wątku mistrza Lordorasa, który jest dalej nam nieznany. A wy, co sądzicie o zakazanych? Są potężni czy jednak nie? Dajcie znać tam na dole w komentarzu. A to wszystko ode mnie na dziś. Jeśli film Ci się spodobał, pozostaw coś po sobie w postaci suba i lajka. Do zobaczenia niebawem i hej!